Hej, siemanko, tu vroeN, lecimy. Trzy zwycięstwa mam do ugrania mm, moimi karcioszkami, na które składają się karty tylko i wyłącznie środkowe. Tylko środkowe, tylko środkowe. Wybierałem je mimo bólu serca, mimo zgrzytu zębów, mimo takiego rwącego mm, no, bólu, no bólu, no. Gdzieś tu właśnie yy, w okolicach serducha, bo kurde, no takie ładne karty przechodziły czasem obok, tak, tak kusiło, a kliknę troszkę w bok, przecież to jest tak blisko, ale nie, tylko środkowe brałem. Jak środek, to środek. No i zaczynamy. Kontra druid. A słuchajcie, zanim pokażą się karty, czy jak już się pokażą, no, nawet nie jest źle, jest nowicjuszka na pierwszą rundę, więc wyrzucam krasnala i stwora z moczarów. E, zapraszam Was oczywiście na Facebooka do zalajkowania i do zasubskrybowania na YouTubie. Kto jeszcze nie zrobił, ten ma zadanie domowe. No i popatrzcie bardzo. E, popatrzcie, jak bardzo ładnie. E, jest nowicjuszka, jest glut, wież Strolmaru, lodowa bariera, no generalnie startowa ręka bardzo, bardzo przyjemna.
Potrzebujesz błogosławieństwa.
Dobra, no więc nowicjuszka na stole, czas na przeciwnika. Ciekawi mnie tylko, cóże on zrobi. Czemu dobrał kartę tak późno? Jakąś laga chyba chyciłem. No nic, tak czy inaczej, yy, tak czy inaczej, tak czy inaczej, teraz czekam na jego ruch. Skojnuję się, żeby zabić nowicjuszkę, czy nie?
Gotów do akcji!
Nie, tak to chcesz zrobić, szmaciarzu. No dobra. No dobrze. O, jeszcze coś. Kurwa macierzyć biegnie. Hmm?
Portal przywołań otwarty.
Kurwa mać, jakie wiksy się tu dzieją. No, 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 no. Okej. Glut na stół, koniec rundy. Hop, glut dostanie trzeci punkt życia. No a przeciwnik będzie czarował. Uuu. No. Kurde, już taki ładny plan był, tak lać go po mordzie, to nie. Musiał się tamten zostawić, cholera.
Niechaj przemówi do mnie ból.
Mhm. I co dalej? Niechaj przemówi do niego ból. No mu zaraz tego bolącego kurwa klockiem lodu przejadę po mordzie, to już go nie będzie bolało. Zamrozimy, cały ten ból zamrozimy, panie.
Hmm, zastanawiam się.
Na luź. No zastanawiaj się, zastanawiaj. Masz zero many, synek.
A, więc jednak zabił mi nowicjuszka. I zadyła prosto we mnie.
Na nikogo nie czeka.
Dobra, a zatem jest mój ruch. To zrobimy tak, ja mu upierdzielę tego chłopa, ponieważ ma, i tak go zabiję i tak, a dzięki temu zostanie mi więcej życia na glucie, a tą pizdeczkę mu obstrzelę klockiem lodu. O. O. No i już bardzo i już jestem na plus, już trzymam kontrolę, już tutaj panuję nad sytuacją. No tak powiedzmy, no nie jest źle generalnie, nie jest źle. Czwarta runda, no to jak nic. O, Yeti. Ha, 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 ha. Okej, słuchajcie, mogę wrzucić wieszcza, ale jestem niemalże na sto procent pewny, że wieszczu zginie, więc wolę zrobić krasnoluda z czarnorytnych. Hop, teraz. No tak to fajnie by było na wieszcza go rzucić, nie? I upierdzielę mu tego Yetiego i tyle. Fajnie na wieszcza rzucić, bo to wiecie, osiem obrażeń w rundy to już tak ho, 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 ho. No, ale nie zawsze jest tak dobrze. No, teraz Magini z Kirintoru wejdzie mi tutaj z lodową barierą. Kurwa, takie zagrania. Jedyny sekret, jedyna Magini akurat się złożyło, że podeszli. Dzikość. Wow, pizgnął mi za jeden. Kurwa, tyle agresji. Uuu. No dobra, tak jak mówiłem, Magini Kirintoru na stół.
Mamy wiele tajemnic.
Dzięki czemu lodową barierę ci pan za darmo. No i co, tu mu zabijam dziada. A wrzucę kobolda geomantę. Właśnie twoja świecunia, twoja. O cholera, First Blood nie był mój, jak to możliwe? No! No ale jednak stało się. Cholera, problemem to ja tu będę, to tu będzie drawowanie. Kurde bele, bo ja tak bez drawa mi się wypuścił. A tu kurde umaga, to te karty lecą przemielone, że hej.
Zastanawiam się.
No nic.
Gdzie mam uderzyć?
Druid Szpon cztery sześć. Ho, ho, ho. I mój ruch. No to zaskocz mnie. Not today, tak? Not today. No dobra, no to w takim razie za Dalaran i niech ginie. Okej, i zrzucę się z kart z ręki. Hop. I już nie mam żadnych sekretów przed moim przeciwnikiem. A nie, przepraszam, sekret mam. Sekret mam, ale nie mam już e, żadnych kart. Gram otwarte karty z nim. On kutafon nie. Ho, ho! No, srogi wybór. Wispa ciepnął.
O, mój wieszcz ma lepszy, ładniejszy. Przepraszam, i skuteczniejszy. Popatrzmy. Co on zrobi? A, jest pazur. Jednak udało mu się, cholera jasna, dobrać ten, ten pazur. No dobrze. Pytanie teraz nic ja zrobię. On też jest bez kart, więc to, to jest jakaś pocieszająca myśl. Jest żywiołak wody! Świetnie! Świetnie, żywiołak wody na stół. Oczywiście pingam w Wispa. I potem jadę za osiem obrażeń w sumie. Hop, cztery za wieszcza, cztery za krasnala. Kurwa, takie agro, Jezu, wszyscy spadają z krzeseł. Uff. Pierdziele, która to już jest godzina, a ja siedzę i nagrywam, normalnie jak nie ja.
Krzyżyk oznacza skarb.
O! Grabieżca z krwawych żagli i dusza kniei. No, no, no. To mnie teraz zrobił wał. A jest zabójca z krukowiska. Dawaj na stół, ziom.
No dobra, czy jakiś problem?
To ja lecę, lecę wszystkim, co popadnie prosto w przeciwnika. Jeb go, zamrożę. osiem punktów życia. I coś mi się wydaje, że kroi nam się tutaj pierwsze zwycięstwo. I co, co jeszcze mi się wydaje? Jeszcze mi się wydaje, że mój przeciwnik troszeczkę, troszeczkę nie ogarnia. Na druida się na przykład tej pani piratki raczej nie bierze. No, co prawda zależy, co tam ma takiego, nie? Ale raczej się nie bierze.
Zastanawiam.
Ziewło mnie, wybaczcie. Cóże on tam czaruje? Gniew, nie! O, tu jednak poleciał.
Nie zadzieraj z kłoryjem.
No, nie zadzieraj z poryjem. I jeszcze zestakuję sobie armor. Kurde. Takie propleje, a ja go tak bezczelnie i znienacka zabiję, no. No po prostu, jak to jest, jak to jest. Jeszcze jakieś taunty będę rzucał w ogóle. A ja to nie... Smutno mi, że ja jestem taki kutafon i tak, tak, tak go robię, jak...
No i po
Z, tak, tak znienacka właśnie go cholera zabiłem, nie? No ale dobrze, jest zwycięstwo pierwsze moje. No ja mam szczerze coś czuję, że to będzie ostatni film na dziś, bo już mnie się oczka zamykają. No. No, ale jest jeden zero, bardzo dobrze. W takim razie lecimy dalej. Lecimy dalej, no i szukamy przeciwnika. No. No i zaraz zobaczymy, któże to to, bo tu ktoś znaleziony jest.
I upadł.
Kontra Valera!
I dzisiejszym zwycięzcą jest pani Rogalik. No nic, na razie mam jedno zwycięstwo, czyli jestem już bardzo blisko yy, upragnionego celu. O, na taką kartę mam nawet. Patrzcie, kapłanka Liuny, to nawet nie wiedziałem, kurde. Przeleciała, no nic, na razie wyskakuje, wraca i do talii. O, dobra. No i teraz już jakoś takoś jest. Jeszcze coś na pierwszą, na pierwszą? Nie, na trzecią. No też spoko.
Gotowe.
Ważne, że w sumie są karty mm, wszystkie za, no właśnie, cztery lub mniej many, w związku z czym początkowe rundy będą jakoś zapewnione. O nie! Nie!
To nasze miasto, frajerze.
No wiedziałem, że on to pizgnie, no wiedziałem, no.
No właśnie, spadaj.
Damn you, bitch. Teraz ja jestem w tej dupie, że niestety muszę, muszę y, nadrabiać, no. No i to cholera jest problem, no. Jeszcze baśniowy smok. Eee, się w łomie stoi. No nic, dobra. To rzucimy taunta w takim razie. Hop. A co? Rzucę sobie taunta, więc zobaczymy, co on tu będzie czarował. Czy smokiem zabije, znaczy motylok, motylokiem takim. No tak, nie ma wyjścia. Jeżeli chce, to yy, ogarnąć, to smokiem musi zabić. Tak jest. Jeszcze była opcja, żeby tym, tym o, hersztem i potem pierdut z broni, no ale, no ale nie. Dobra, lodowa lansa nie. Ja zagram żywiołaka wody. Hop. Proszę bardzo, jest i żywiołak. sześć punktów życia, co prawda Backstab plus Eviscerate czynią cuda i generalnie robią papkę z mojego yy, żywiołaka wody, no ale oczywiście trzeba mieć aż dwie karty w takim wypadku.
Gotów do jazdy.
No tak, można też na troszkę inny sposób. Sztylecik, no. I pojechać prosto we mnie, o proszę, za osiem. Aż mnie tu urządził jebany. No dobrze. Ua, Pyroblast. No to tak, ja mam oczywiście pingnę wilczka. Rzucę wieszcza Stralmaru.
To kryje przyszłość.
I zabiję tą przywoływaczkę. Hop. O. No, co prawda przeciwnik znów first bloodował mnie. Mam już tylko osiemnaście punktów życia, ale im dłużej gramy, tym lepiej będzie mi szło. Nie, zdrada, why did you do this, bitch? No i żegnaj wieszczu Stralmaru. Co dalej? Co dalej?
I jeszcze ostrzem zatracenia mnie pojedziesz, pieronie? No i zabił mi żywiołaka. No zabił go. Bezczelnie. No dobra, skoro tak, to ja wpieprzę tu rycerza srebrnej dłoni. O. Giermek do mnie. I już mam jako taką małą przewagę. On oczywiście tego małego giermka zaraz upierdzieli, nie? Tam z broni czy coś, no ale... O, tak jest. No ale staram się jak mogę. Aaaa! Ale mi się ma. Uch.
Moje oczy.
I jeszcze widzący kręgu ziemi. No dobrze. Ja go, miejmy nadzieję, troszkę mu tutaj popsuję plany. Rzucę gluta. W sumie czemu ja nie rzuciłem w poprzedniej rundzie, to ja nie wiem. Hop, glut na stół. I za pięć man wpieprzę stwora z moczarów. O. A następnie upierdzielę mu jednego z tych dziadów widzącego z kręgu ziemi. Tak. O. No i to miejmy nadzieję... Ach, fuck you. To, to mu się teraz podeszło ładnie, no.
Dingo!
No, on se wrzuci ta z dingo, tak? No dobrze. I na tym koniec. Hmm. Mogę mu go zamrozić, ale mogę też wrzucić
I ty to nazywasz bronią?
krasnala. No właśnie, ty to nazywasz bronią, chuju. Jeb, i ta z dingo ginie. Następnie zamrożę dziadowi gluta i pojadę za w sumie cztery punkty obrażeń. Hop. Cholera, miałem kombo ładne za siedem, bo lodowa lansa plus, znaczy, przepraszam, yy, klocek zimna plus lodowa lansa i siedem obrażeń zatrzymany, czyli generalnie rzecz biorąc bardzo ładnie. Tak, rozdało wszystkim moim, ale żeby w niego pizgnąć, to już przecież nie łaska, bo to nie papuch.
Mam bestyjkę na celowniku.
I łowca grubego zwierza, który nic nie zrobi. Hehe. No dobrze. I mój jest żywiołak wody kolejny, bardzo dobrze. Hop. I jest Magini Kirintoru. Też perfekt.
Mam niewiele tajemnic.
To zrobimy tak. O, że pojadę wszystkim prosto w niego.
Gotowe.
Hop. I jeszcze mu przywalę. O, tak jest. No. No i teraz miejmy nadzieję, że uda się, że przeżyją. Ajajajajajajaj.
Kurwa, no dlaczego ty tępy chuju? Dlaczego musiałeś mieć skrytobójstwo, złamasie, no? No tak jakoś to wygram, ale będzie dłużej, a tak to tak ładnie by było. Kurde bele, no. I za jeden we mnie. Tak by ładnie było, a teraz muszę go aż do dziesięciu punktów życia zrzucać, no nic. O. Natomiast teraz już dzięki mojej ryzykanckiej rakieterce jest to przedostatnia runda. Jezu, ten jej śmiech, Boże, naprawdę. To jest wyborne. Tu se pingnę i zamrożę też tą cholerę na wszelki wypadek, na tym koniec. No i mam dziewiątkę obrażeń na stole plus Pyroblast w ręce, więc to już w ogóle sprint. U, to jest, to jest naprawdę mega karta. Ale jedna. Dwie w talii to już troszkę za dużo, bo dwa sprinty nie dość, że szybko czyszczą karty, to jeszcze no to... Sprint to jest karta, którą się rzuca tam na przykład za siedem many, nie? O, jeszcze mi wypatroszył. Aha. I za jeden we mnie, no ale to i tak jest koniec gry. Finito, ale mu pizgnę zaraz z Pyroblasta. O, się kurwa zdziwi. Musiałem usłyszeć ten śmiech. Boże, ona się bosko śmieje. I pic z Pyroblasta, niech ginie. Jeb. A jak dobre zagranie, to dobre zagranie.
Dobre zagranie.
No, czyli mamy dwa zero. I uwaga, i uwaga, i uwaga, i uwaga, i uwaga, i lecimy dalej. Ha, ha, ha. Tu, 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 tu. Kurde, zaraz będzie jasno. W pół do czwarty. Oho, popatrzyłem na zegarek, jak jest trzecia trzydzieści trzy, czyli skoro jest tak same te same cyferki, to znaczy, że ktoś teraz o mnie myśli. Jest. W środku nocy. Któże to może być, cholera, no? W samym środku nocy? Kurde, ten. No nic, ktoś na pewno. I na zakończenie dzisiejszego odcinka walka z Dongerem.
Będę walczyć z honorem.
Proś się o lanie.
I ja zaczynam, ola Boga, znów ja zaczynam i znów jakieś drogie karty. Żywiołak mrozu i zabójca z krukowiska. No panowie, na razie nie, na razie coś tańszego. O, i to ja rozumiem, to już jest porządna ręka startowa. Takimi kartami można grać i coś za jeden many nie, ale jest glut. Glut bardzo dobrze. Czekamy tak jakoś do czwartej rundy i z gluta robimy wyborny użytek.
W imię światłości.
A. Uuu, strażniczka światłości, nice. No, ale strażniczko światłości jesteś zmuszona niestety wziąć i zginąć, ale jeszcze nie teraz. Niech sobie troszkę podrośnie. O, sorry. Ym. Niech sobie troszkę podrośnie, ja ją pizgnę zaraz z klocka lodu i tyle ją widzieli. Się w dupę cmoknie.
Tyle mam na ten temat do powiedzenia. O tyle.
Mm.
Widzę, że przeciwnik zastanawia się. Jest jedna mała jednostka wsparcia i wcisk, tak jest, prosto we mnie.
Czekam na rozkazy.
No to ja oczywiście myślę, że łatwo się domyślić, że pizgnę tu op to gówno, a potem jadę za dwa prosto w przeciwnika. Na tym koniec. Natomiast co dalej, to zaraz zobaczymy. Pu, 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 pu. No nic. Mam parę planów, jakby to... O, manocholiczka jeszcze do zestawu. Ho, ho, ho. Coin, no.
Nie na mojej warcie.
O, to żegnaj. Mój misiu pysiu. No dobrze, to skoro tak, się pobawimy inaczej. Manocholiczko, idź w pizdu, zgiń, przepadnij. A za drugie dwa many pizgnę sobie w tą cholerę.
Gotowe.
Koniec rundy. No i pięknie. I generalnie teraz z, w kolejnej rundzie, w piątej, będę mógł rzucić sobie Maginię Kirintoru z lodową barierą i jeszcze do tego yy, pingnąć mu w coś.
Przemówi do mnie Bóg.
No, jeszcze będzie karty dobierał skubany. No, no, no. Że jakie to pomysłowe, cholera. No dobra. Czas na pancerz. It's time to armor up.
Mamy wiele
Fuh, za zero. I do końca spinguję mu tą siksę. O. No i jest pięknie. I teraz jest pięknie. Zabije mi moją tą, czy jej nie zabije? O, jest glut, dobra. Zaraz wchodzi Glutson. Ani chwili się nie będę wahał. <clears throat> A tu sekret. Lodowa bariera, chuju. I co ty na to? Klep sobie, klep. A ja ci zaraz z gluta zrobię. O, ale go zaraz, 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 zaraz. Op, czyli co? Czyli glut. Czyli baśniowy smok. Oj, oplułem, oplułem. Ho, ho, ho. I na koniec, i na koniec, na koniec kobold geomanta. O. Tu się nie muszę tak bardzo martwić o ilość jednostek, to nie jest Hunter. No też i tak bym się pewnie nie martwił. Yy, ale to nie jest Hunter, więc mogę troszkę naspamować tymi jednostkami. No. Przeciwnik Dongerka stawia, no i zobaczmy.
Czekam na rozkazy.
Oż ty pizdrucie zasrany. No idealnie tą konsekrację użył. Jeszcze dobiera kartę. A niech se dobiera, zaraz przejedzie całą talię. Oj, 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 oj. Jest troszkę takie smutne, no. Siedem. No to je w takim razie gruby na stół. Zaraz miejmy nadzieję, że tu pozamiata. Kurde, grać magiem bez, bez Flame Strike'a to tak trochę bardzo smutno. No trudno. Cztery obrażenia ma, to w sumie tak, no, generalnie nie jest źle.
Prawda jest moją tarczą.
No to pizgnął słońcowiercą. O, i coś jeszcze. Pokora, no tak. Oj, synek, synek, ty to potrafisz wkurwić. Bardzo potrafi wkurwić. Kurwa, paladyn jebany. A miało być takie... O, przybył Murlok Grabieżca, zwycięzca, kurwa, poprzedniej edycji. No do zrobienia tak. Trzy,
Co powiesz na to?
sześć. Pingnę mu. Słońcowiercę mu pingnąć? Czy zdjąć mu tego knypka? Zdajemy knypka. I na razie na tym koniec. On pewnie zaraz zabije mi mojego... Yy, jakże mu jest. Mogłem pingnąć sobie słońcowiercę, no nic. Orka, który dodaje yy, plus jeden, plus jeden, znaczy plus jeden do ataku, przepraszam, on tylko do ataku daje.
Mm.
No, a trudno, już jest późno, już jestem tak zmięty, tak zniszczony. To jest ostatni odcinek, który nagrywam tak w nocy i idę spać, bo to... Łóżeczko tak pięknie wygląda, wiecie, czeka tu na mnie, leży, pościelone, och, ach i w ogóle. A ja czekam, aż mój przeciwnik, hmm, się zastanowi. Teraz kurwa waga, sprawa życia i śmierci.
I ty to nazywasz bronią?
O, krasnoluda z czarnopytnych, no. Dobierze kartę i zabije mi mojego. Tak jest, zabije mi. Flip i ginie też mój wiersz z Tralmaru. Jest takie dość smutne.
Muszę się śpieszyć.
Śpiesz się. I kolejny srebrytowy czempion, no pewnie. I za czwórkę we mnie, tak jest. I słońcowiercą też, też. Aha, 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 aha. Dobra, żywiołak wody na stół, murlok grabieżca na stół, a ja pingam w tego kacapa. Hop, i zbiję sobie mojego golema, ale to jest smutne, że z golem został z jednym punktem ataku. Boże, to jest takie biedne. To jest tak bardzo biedne. No trudno, no.
Taki ładny golem siedem siedem to dostał pokorą przez twarz. I tyle. No, grajże przeciwniku do kurwy nędzy. O, no tak.
Moja świecunia, moja!
No, wszystko pięknie, ale coś czuję, że jestem w głębokiej dupie tym razem. Chłopie, grajże. A, a grajże. No i dwa punkty życia mi zostały. Nie, przepraszam, jeden, wydawało się, że to szóstka. No, co my na to? Tak jest, to jest kurwa. To jest właśnie ta karta, której ja potrzebowałem. Hop, i uwaga, zaskoczę cię, chuju. Wygram tą grę. A masz, a masz. Zgiń, umrzyj, przepadnij. Wygrałeś ze mną, ale to jeszcze nie koniec, ja powrócę.
Dobre zagranie.
Niedobre, niedobre. Niestety to nie było dobre zagranie. No ale trudno, dobra, dwa zwycięstwa poszły całkiem sprawnie. Ostatnie niestety nie udało się, więc na razie jeszcze nie zaliczyłem tej, tego wyzwania. Eee, no i teraz uwaga, słuchajcie. Na koniec powiem. Może ktoś tutaj dotrwa i oglądnie i posłucha. Eee, generalnie chodzi o to, że nakręciłem filmów jak najbardziej do przodu. Ale ponieważ jeszcze jest sprawa z wrzucaniem, nie mam pojęcia, po prostu nie wiem, czy ich wystarczy do końca mojego powrotu. W najgorszym wypadku będziecie musieli parę dni obyć się niestety bez ani jednego filmu. E, na szczęście tylko parę y, dni, potem jak wrócę, no to oczywiście zapierdzielamy, ale może uda się coś jeszcze nakręcić. Może, nie obiecuję, raczej nie, ponieważ jutro będę miał masę roboty związanej e, z ogarnianiem tego wszystkiego, naprawdę jeszcze nie jestem do końca spakowany, jeszcze mi wyjdzie, że za ciężko mam walizkę i w ogóle wszystko. W związku z czym, e, w związku z czym, tak jak mówię, no nie obiecuję, że uda się coś więcej ugrać. Tak czy inaczej, e, mam nadzieję, że wyczekacie te parę dni, jeżeli no, okaże się, że nie będzie filmów, e, że wyczekacie te parę dni, no i no i jak tylko wrócę z wakacji, to oczywiście na pewno zaraz dam wam znać. Dobra, słuchajcie, e, w takim wypadku, no co, w Facebooku mówiłem, mówiłem, na YouTubie to samo, no to nie pozostaje mi nic innego jak, e, jak po prostu zaprosić was już wkrótce na kolejne filmy, no i dajcie mi te parę dni wolnego, a jak wrócę, to myślę, że z nowymi pomysłami. Dobra, trzymajcie się ciepło, strzała, hej!